Witajcie byki. Tutaj tranzyt Neptuna dla Was jest następujący. Możecie spędzać przez kolejne powiedzmy, że lata znacznie więcej po prostu czasu w samotności, może Wam to w ogóle nie przeszkadzać, możecie stwierdzić po prostu, że nie potrzebujecie ludzi, atencji, jakichś też generalnie po prostu zmian tutaj. Możecie mieć więcej marzeń, po prostu snów, przeczuć, intuicji bardziej niż zwykle. Możecie odkryć również po prostu, że mieliście dużo ukrytych wrogów tutaj, tak? Dużo nieuczciwości ze strony innych osób, innych ludzi tutaj, tak? Możecie też się przekonać, że byliście wykorzystywani może nawet latami przez po prostu inne osoby tutaj. Będziecie bardziej duchowi. Uwierzycie, że kieruje wami po prostu przeznaczenie, wszechświat tutaj. Poczujecie również większą symbiozę po prostu z ludźmi, tak? Światem wokół was. Będziecie bardziej też podatni i oczywiście tutaj podatne na znaki, symbole wokół was, oczywiście tutaj również w tej kwestii, dzięki temu tranzytowi. <clears throat> I to może przynieść intensywne doświadczenia związane z podświadomością, marzeniami czy duchowością, tak? Może pojawić się potrzeba ucieczki od rzeczywistości. Dla niektórych to może być ucieczka w kierunku jakichś nałogów, tak? Zatracania siebie. I należy też uważać na nadmierne idealizowanie swoich celów, swoich pragnień. To dobry czas na introspekcję, szukanie głębszego sensu życia, ale także czas skupić się na ostrożności przed, przed oszustwami, manipulacją. W tej kwestii to będzie priorytetowe. I wy możecie mieć tak naprawdę przebudzenie przez odpuszczanie różnych rzeczy w waszym życiu yy, i wasza siła po prostu leży teraz w tym, czego tak naprawdę nie widać, tak? Postawicie bardziej na wiarę zamiast po prostu kontroli, intuicję zamiast po prostu przywiązania do czegoś tutaj, co do tej pory było na przykład trwałe. Witajcie panny, przekaz Neptuna w Baranie dla was jest następujący. Możecie napotkać dużo problemów w dzielonych finansach, aktywach, długach, kredytach, pożyczkach, a nawet możecie po prostu wejść w jakieś dziwne układy finansowe, pożyczki, spółki, wsparcie finansowe, tutaj tak, lub jakieś tam, wiecie, układziki z jakimiś tam ludźmi, które nie do końca mogą być dla was korzystne i dobre. Może być tak, że wasz partner, krewny ma jakieś problemy finansowe i wpłynie to na wasze życie, że musicie komuś po prostu też pomóc. Możecie z drugiej strony doświadczyć odrodzenia w intymnych związkach, powrót jakiejś po prostu pasji, większe potrzeby seksualne, co może być po prostu nieco mylące. Możecie też generalnie po prostu pakować się jakieś też pokręcone romanse, tak? Może być na to tendencja. Oczywiście może to być również bardzo ciekawe, bardzo fascynujące tutaj. Nie jest powiedziane, że to po prostu będzie złe albo nic z tego nie wyjdzie. Natomiast będziecie bardziej tęsknili za takim mentalnym, duchowym, emocjonalnym połączeniem ze swoją drugą połówką. A jeśli go nie macie, możecie po prostu zdecydować się tutaj na zakończenie waszego związku, który się wypalił, lub po prostu odpuszczenie sobie wchodzenia w jakiś po prostu kolejny, w jakiś po prostu nowy. No, to może rozbudzić wasze potrzeby, wasze marzenia odnośnie intymności. Trzeba też uzdrowić trochę swoje jakieś tam kompleksy, czy jakieś tam obiekcje odnośnie swojego wyglądu.
Może być to również taka po prostu też wasza duchowa przemiana tej, tak, że z jednej strony może to sprzyjać pracy z podświadomością, a z drugiej może wprowadzać zamieszanie w kwestiach finansowych od, lub spraw odnośnie wspólnych zasobów, tak? I odnośnie po prostu rozeznania we własnych tutaj potrzebach. Czas rozpuścić perfekcjonizm, nie wszystko da się policzyć i zaplanować, zamiast naprawiać różne rzeczy tutaj, tak, warto po prostu zaufać. Witajcie koziorożce, dla Was tutaj przekaz Neptuna w Baranie jest następujący. Ten, ta, ten tranzyt planetarny przez lata może wywoływać u Was poczucie niejasności, rozmycia w sprawach rodzinnych oraz dotyczących domu, tak, waszego bezpieczeństwa. Możecie mieć trudności, żeby po prostu określić, zrozumieć swoje korzenie tutaj, tak, prawdziwe pragnienia związane po prostu z miejscem, które nazywacie też domem tutaj. Okazać się może, że zupełnie obcy ludzie tutaj, tak, i, i inne otoczenie będzie waszą po prostu rodziną w takim znaczeniu może bardziej nawet duchowym, tak, czy przyjacielskim. Może to być też czas duchowego uzdrowienia waszych rodzinnych relacji lub przekształcenia waszego miejsca po prostu życia w bardziej inspirującą, ciekawszą po prostu tutaj przestrzeń. Neptun dla was będzie niósł problemy w życiu rodzinnym czy w relacjach z krewnymi i możecie patrzeć na rzeczy przez różowe okulary tutaj, tak, w tej sferze, w tym obszarze. Możecie po prostu nie oceniać obiektywnie tutaj rzeczywistości relacji z bliskimi. Uważajcie tutaj, ponieważ takie podejście może powodować u was problemy. Bliscy czy powiedzmy, że jakiś tutaj partner mogą być sfrustrowani waszą niechęcią do zaangażowania się, wzięcia na siebie jakiejś odpowiedzialności. Możecie być zmęczeni, a wasze ciało może po prostu wymagać więcej snu niż zwykle. Pozytywnym wyrazem tego tranzytu będzie tutaj coś takiego, że możecie mieć bardziej bogate życie wewnętrzne, możecie mieć szansę na osiągnięcie jakiejś duchowej też świadomości. Jest to dla was, powiedzmy, że jakiś rozpad też struktur, które was więziły. Zaczynacie ufać temu, czego nie widać, a wasza si- siła po prostu będzie tutaj w wierności duszy, tak, a nie systemom. Budujcie nowe, bardziej duchowe imperium i możecie mieć, co ciekawe, w najbardziej hardkorowym przypadku potrzebę wyprowadzki bądź po prostu zmiany kraju i potrzebę po prostu przebywania w większości czasu zupełnie gdzieś indziej niż do tej pory.